Stąporków, miasto u podnóża Gór Świętokrzyskich nad rzeką Czarną, malowniczo położone wśród wspaniałych kompleksów leśnych, jest ważnym ośrodkiem przemysłowym województwa kieleckiego i siedzibą władz samorządowych miasta i gminy. Prawa miejskie otrzymał Stąporków w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Jest jednym z najmłodszych polskich miast, ale jego tradycje przemysłowe sięgają czasów bardzo odległych. Już na przełomie piętnastego i szesnastego wieku Stąporków był znanym ośrodkiem górniczo-hutniczym Staropolskiego Okręgu Przemysłowego. W latach trzydziestych osiemnastego wieku staraniem kanclerza Jana Małachowskiego powstał tu jeden z pierwszych na ziemiach polskich wielki piec, dając początek nowoczesnemu hutnictwu. W oparciu o bogate złoża rud żelaza i nieograniczone możliwości pozyskiwania węgla drzewnego, od najdawniejszych czasów powstawały tu urządzenia do wytopu i obróbki żelaza zwane kuźnicami. Do napędu wykorzystywano energię rzek Czarnej i Krasnej. Koniec dziewiętnastego wieku to okres pomyślny dla miasta. Huta Stąporków jest wtedy największą w Królestwie Polskim prywatną odlewnią. W latach następnych Stąporków dzielił burzliwe losy kraju, przeżywając okresy upadku, zniszczenia, dynamicznego rozwoju i stagnacji, ale zawsze żywe pozostały wielowiekowe tradycje odlewnicze regionu. Spadkobierczynią tych tradycji jest fabryka radiatorów Stąporków S A, należąca do holdingu Odlewnie Polskie, do niedawna znana jako Odlewnia Żeliwa Stąporków. Jej najstarszy wydział to historyczna odlewnia Nieborów, dziś gruntownie zrekonstruowana i zmodernizowana. Dominuje tu praca ręczna, wymagająca dużej precyzji i doświadczenia odlewniczego. Zastosowanie tej technologii umożliwia realizację indywidualnych zamówień klientów. Oprócz wytwarzania podstawowego asortymentu, na który składają się krótkoseryjne części do maszyn, odlewy dekoracyjne, wyroby kanalizacyjne, odważniki, a przede wszystkim piecyki grzewcze typu retro. Fabryka radiatorów Stąporków S A swą renomę w kraju i za granicą zawdzięcza produkcji elementów centralnego ogrzewania, różnego rodzaju rur kanalizacyjnych i wodociągowych, ale przede wszystkim żeliwnym grzejnikom. Wysokiej klasy żeliwo wytapiane jest w żeliwiakach z podgrzewanym dmuchem i z automatycznym sterowaniem procesu topienia. Formowanie odbywa się na automatycznych liniach narzucarkowych o różnych wymiarach skrzyń formierskich.
Elementy grzejników poddawane są procesowi szlifowania i badania szczelności na specjalnych liniach automatycznych. Tak przygotowane elementy montowane są w gotowe zestawy nadające się bezpośrednio do instalowania w sieci ciepłowniczej. Wnikliwa kontrola przeprowadzona na wszystkich etapach procesu technologicznego gwarantuje wysoką jakość produkowanych wyrobów. Dzięki temu większość z nich firma ma prawo opatrywać znakiem najwyższej jakości Q, przyznawanym przez Polskie Centrum Badań i Certyfikacji. Dużym uznaniem klientów cieszy się najnowszy typ grzejnika Gracja. Spełnia on nie tylko najwyższe wymagania jakościowe i techniczne, ale także przyciąga nowoczesnym, estetycznym wyglądem. Sklep firmowy oferuje w ciągłej sprzedaży cały asortyment wytwarzanej w fabryce produkcji, wszystkie typy grzejników i przedmiotów dekoracyjnych oraz poszukiwanych piecyków retro. Zmiany, jakie nastąpiły w funkcjonowaniu gospodarki, wywołały zainteresowanie kapitału zagranicznego inwestowaniem w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku firma Henkel, specjalizująca się w chemii stosowanej, utworzyła w Stąporkowie spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością Henkel Bautechnik Polska z udziałem rodzimego kapitału. Tu wśród lasów powstał nowoczesny zakład produkcyjny, w którym szczególną uwagę przywiązuje się do ochrony środowiska naturalnego. Firma jest jedynym w Polsce producentem chemii budowlanej, posiadającym certyfikat I S O dziewięć tysięcy jeden. Zakład spełnia wszelkie wymogi polskich norm bezpieczeństwa pracy i wysokie koncernowe normy socjalne i jakościowe. Ceresit Henkel jest laureatem wielu prestiżowych imprez targowych i konkursów branżowych. Wysoka jakość produktów firmy zapewnia jej coraz znaczniejszą pozycję na rynku materiałów budowlanych. Każdego roku sprzedaż wyrobów prawie się podwaja. Zwiększa się też asortyment oferowanych produktów. Katalog wyrobów obejmuje obecnie ponad trzydzieści różnego rodzaju zapraw do przyklejania i spoinowania płytek i posadzek, tynków, farb, zapraw do wykonywania izolacji termicznych i wodoszczelnych, zapraw i betonów szybko wiążących i dodatków do nich, gruntów i impregnatów.
Nad jakością wytwarzanych produktów czuwa zakładowe laboratorium, które kontroluje cały proces technologiczny. Firma troszczy się o losy swoich produktów nawet wtedy, gdy opuszczą one już zakład. Dynamiczny rozwój przemysłu miał zasadniczy wpływ na powstawanie infrastruktury miejskiej Stąporkowa. Już w latach pięćdziesiątych mała robotnicza osada zaczęła przekształcać się w prężny organizm miejski. Powstawały duże osiedla mieszkaniowe dla pracowników rozbudowywanej odlewni żeliwa i eksploatowanych wtedy kopalni rud żelaza. Wybudowano szkołę podstawową i przedszkole. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku Stąporków otrzymał prawa miejskie. Wydarzenie to wywołało dalszy rozwój przemysłowy miasta, co zaowocowało zwiększeniem się liczby mieszkańców i powstawaniem nowych osiedli mieszkaniowych. Pierwsze spółdzielcze osiedle jest przykładem doskonałej harmonii architektury z otaczającą przyrodą. Stąporków liczy ponad sześć i pół tysiąca mieszkańców. W przeważającej części są to ludzie młodzi, którzy uczą się na terenie miasta lub pracują w miejscowych zakładach i firmach. Gminę Stąporków zamieszkuje prawie czternaście tysięcy ludzi. Łącznie miasto i gmina posiada ponad dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Oprócz istniejących dużych przedsiębiorstw i spółek, działalność gospodarczą na terenie gminy prowadzi blisko sześćset podmiotów, zajmując się głównie handlem i różnego rodzaju usługami. Na obrzeżach miasta szybko rozwija się ciekawe architektonicznie budownictwo jednorodzinne. Kościół pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny został zbudowany w latach sześćdziesiątych przez parafian z inspiracji proboszcza księdza Józefa Słabego, pierwszego honorowego obywatela Stąporkowa. Zakłady Urządzeń Kotłowych Stąporków S A to drugi pod względem wielkości zakład produkcyjny w mieście, znany producent urządzeń dla energetyki zawodowej. Jest spółką akcyjną Narodowych Funduszy Inwestycyjnych.
Firma posiada duże możliwości technologiczne, które umożliwiają jej dostosowanie produkcji do aktualnych wymagań rynku. Z U K dysponuje specjalistycznym parkiem maszynowym do obróbki plastycznej na zimno, oczyszczarka śrutowa do blach i profili stalowych oraz urządzenie do lakierowania metodą elektrostatyczną na gorąco umożliwia zabezpieczenie antykorozyjne produkowanych wyrobów. Sterowany programem komputerowym proces cięcia plazmowego pozwala otrzymywać z dokładnością do jednej dziesiątej milimetra detale z blachy o grubości do dwudziestu milimetrów. Spawanie konstrukcji odbywa się w osłonie dwutlenku węgla. Z U K wytwarza odżużlacze do wszystkich typów kotłów w odmianach zgrzebłowe, taśmowe i ślimakowe. Z U K stale współpracuje z najpoważniejszymi firmami energetycznymi w całym kraju, oferując napędy rusztowe, ruszty mechaniczne oraz różne konstrukcje stalowe. Simatra, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, istnieje na gospodarczej mapie Stąporkowa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Jest to firma o mieszanym kapitale polsko-francuskim. Simatra jest producentem cystern do transportu paliw, gazu propan-butan, artykułów spożywczych i materiałów sypkich oraz granulatów. Wytwarza naczepy skrzyniowe, plandekowe i żaluzjowe, armaturę paliwową oraz części do pojazdów specjalistycznych. Simatra zatrudnia ponad sto pięćdziesiąt osób. Są to wysokiej klasy specjaliści w zakresie konstrukcji, technologii, spawania i lakiernictwa. Pracownicy uczestniczą regularnie w okresowych szkoleniach, co umożliwia im zdobywanie nowych uprawnień i doskonalenie umiejętności zawodowych. Simatra posiada uprawnienia nadane przez Główny Inspektorat Kolejowego Dozoru Technicznego oraz świadectwa homologacji na większość produkowanych przez siebie wyrobów. W założeniach spółki na najbliższy okres istnieje plan uruchomienia punktów serwisowych Simatry na terenie całego kraju. Firma świadczy także usługi w zakresie modernizacji cystern, a także remontów żurawi i produkowanego przez siebie sprzętu.
Zespół Szkół Ponadpodstawowych imienia Stanisława Staszica jest placówką wielce zasłużoną we wszechstronnym kształceniu młodzieży zarówno w ramach szkolnictwa zawodowego, jak i ogólnokształcącego. Należy do Towarzystwa Przyjaciół Szkół Staszycowskich. Uczniowie szkół zawodowych są wielokrotnymi laureatami ogólnopolskich konkursów odlewniczych i wojewódzkich turniejów mistrzów techniki. Młodzież ucząca się w liceum ogólnokształcącym najchętniej wybiera profil informatyczny. Uczniowie zdobywają laury także w konkursach wiedzy o języku polskim i ekologii. Władze miasta i gminy przywiązują dużą wagę do osiągnięć swoich młodych mieszkańców na niwie nauki. Uczestniczymy w spotkaniu burmistrza z laureatami olimpiad i konkursów przedmiotowych różnych szczebli oraz ich nauczycielami z terenu całej gminy Stąporków. Szkoła podstawowa numer jeden. Jej początki sięgają tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Pobierały tu naukę pokolenia mieszkańców Stąporkowa. Młodzieżowy zespół wokalny odnoszący spektakularne sukcesy w wojewódzkich przeglądach artystycznych wywodzi się ze szkoły podstawowej numer jeden.
Samba, wiatrowa samba, wesoła, choć zachmurzona. Samba, wiatrowa samba, śpiewana przez górski wiatr.
Naturalne zbiorniki wodne są charakterystyczną cechą pejzażu miasta i gminy Stąporków. Zajmują obszar ponad trzydziestu hektarów. Przez miasto przepływa rzeka Czarna. Dzięki wysokiej świadomości ekologicznej władz i mieszkańców miastu udało się zachować rzekę w drugiej klasie czystości. Chętnie odwiedzanym przez mieszkańców miasta miejscem jest ośrodek sportów wodnych przy ulicy Miłej.
Naturalnym bogactwem gminy są lasy. Zajmują blisko sześćdziesiąt procent jej powierzchni. Intensywny rozwój cywilizacyjny tych terenów to istotne zagrożenie dla przyrody. Od wielu lat firma Gaspol S A prowadzi energiczne działania na rzecz upowszechnienia stosowania gazu płynnego, najbardziej uniwersalnego, przyjaznego dla środowiska i ekonomicznego źródła energii. Rozlewnia Stąporków jest jedną z siedmiu regionalnych rozlewni propanu i propanu-butanu, wchodzących w skład spółki Gaspol, działającej na terenie całego kraju. Poprzez niezawodną sieć dystrybucji, którą tworzą dilerzy i stacjonarne punkty sprzedaży, dostarcza gaz klientom w ilościach i czasie przez nich wymaganych. Gaz płynny znajduje coraz szersze zastosowanie w gospodarce, w przemyśle, rolnictwie, małej gastronomii, piekarnictwie. Tam Gaspol oferuje zainstalowanie odpowiedniej wielkości zbiorników i doprowadzenie instalacji gazowej. Gaz płynny w butlach zasila cały szereg urządzeń w gospodarstwie domowym, tam gdzie nie ma możliwości zainstalowania zbiornika. Najpowszechniej używane są butle jedenastokilogramowe. Gaspol Stąporków opracował technologię ich napraw i renowacji. Butle po wymianie uszkodzonych części i pomalowaniu na niebiesko odzyskują wygląd i wartość. Na butle niebieskie Gaspol uzyskał w urzędzie patentowym świadectwo ochronne na znak towarowy. Plombowanie zaworów tych butli gwarantuje właściwą ilość i jakość zawartego w nich gazu. Gaspol oprócz bezpieczeństwa oferuje klientom także wygodę i estetykę. Gmina Stąporków to teren o znacznych walorach turystycznych. Potężne, zwarte skupiska leśne i zróżnicowana rzeźba terenu od równinnego do górzystego to atrakcja dla amatorów aktywnego wypoczynku. Nadleśnictwo Stąporków prowadzi racjonalną gospodarkę w zakresie zalesień i ochrony istniejących drzewostanów, często o charakterze pierwotnym. Rezerwat przyrodniczo-geologiczny Skałki Piekło to wartościowy przykład bogactwa form morfologicznych powstałych na skutek działania czynników erozyjnych.
W okolicy zachowało się wiele zabytków architektury sakralnej, kościół w Odrowążu, sanktuarium Matki Bożej Wychowawczyni w miejscowości Czarna. Czarniecka Góra to miejsce o wyjątkowym mikroklimacie typu podgórskiego. W latach międzywojennych znane uzdrowisko przyrodolecznicze i chętnie odwiedzane letnisko. Dziś funkcjonuje tu Wojewódzki Szpital Rehabilitacji Dziecięcej dla młodych pacjentów z chorobami układu oddechowego i narządów ruchu. Ta doskonale wyposażona placówka służy dzieciom z terenu województwa kieleckiego i województw ościennych. Kierownictwo ośrodka wprowadza nowe formy organizacyjne rehabilitacji, terapię na zasadzie pobytu dziennego pacjenta i wakacyjne turnusy rehabilitacyjne. Słuchamy zespołu śpiewaczego Koła Gospodyń Wiejskich z Duraczowa, któremu patronuje Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Stąporkowie.
Żenić się nie mogę, jest taka przyczyna, tum darida, tum darida. Ja chłopak majętny, ty świetna dziewczyna, tum darida, tum darida.
Starania władz samorządowych i wysiłek mieszkańców miasta sprawiły, że Stąporków jest atrakcyjnym miejscem dla inwestorów. Przez miasto przebiega główna trasa komunikacyjna Końskie-Skarżysko, a do trasy E siedem łączącej Kraków z Warszawą jest tylko dwadzieścia cztery kilometry. Miasto może poszczycić się dobrze rozwiniętą infrastrukturą, dysponuje wieloma obiektami i wolnymi terenami do zagospodarowania i wolną siłą roboczą. Posiada automatyczną łączność telefoniczną z całym światem. Linia kolejowa Skarżysko-Koluszki to ponad sto lat historii transportu kolejowego w Stąporkowie. W mieście przywiązuje się dużą wagę do problemów ochrony środowiska. Istniejąca oczyszczalnia ścieków została znacznie rozbudowana. Nowoczesna, całkowicie zautomatyzowana technologia pozwala na osiągnięcie większej efektywności oczyszczania. Bank Przemysłowo-Handlowy S A, oddział w Końskich, otworzył w Stąporkowie filię, zapewniając wszechstronną i profesjonalną obsługę bankową zarówno osobom fizycznym, jak i podmiotom gospodarczym, niezależnie od rodzaju prowadzonej przez nie działalności.
Na miejscu upadłego przedsiębiorstwa produkcji kamionkowych rur kanalizacyjnych powstaje w Stąporkowie największa w kraju fabryka płytek ceramicznych, finansowana w całości z kapitału prywatnego. Po ukończeniu prac nad modernizacją, przebudową i dostosowaniem obiektów zakładu do nowych potrzeb, rozpocznie się instalowanie najnowocześniejszych maszyn i urządzeń renomowanych zachodnich firm. W fabryce wytwarzane będą płytki typu gres porcelanowy, nieprodukowane do tej pory w Polsce. Właścicielem i inwestorem zakładu w Stąporkowie jest prywatny przedsiębiorca z Warszawy Waldemar Dzionek, który od wielu lat zajmuje się branżą ceramiczną i jest poważnym importerem różnego rodzaju płytek, galanterii i mebli łazienkowych, głównie z Hiszpanii i Włoch. Waldemar Dzionek przewiduje, że nowo utworzony zakład w Stąporkowie osiągnie poziom produkcji blisko dziesięciu milionów metrów kwadratowych płytek typu gres rocznie, co pozwoli zaspokoić nie tylko krajowe zapotrzebowanie, ale także eksportować je na rynki światowe. Na razie firma oferuje klientom we własnych specjalistycznych domach towarowych w Warszawie i Szczecinie, a wkrótce także w Łodzi, ponad tysiąc pięćset wzorów importowanych płytek ściennych, podłogowych i elewacyjnych. Ważne miejsce w ofercie firmy Waldi zajmują kompletne zestawy wyposażenia łazienek. Nowością jest ekspozycja mebli kuchennych.
Uruchomienie tak dużego zakładu w Stąporkowie przyniesie miastu wymierne korzyści w postaci uzyskania nowych miejsc pracy, rozwoju i ożywienia życia gospodarczego. Uroczyście obchodzono jubileusz trzydziestolecia otrzymania praw miejskich. W Miejskim Domu Kultury odbyła się uroczysta sesja Rady Miasta i Gminy Stąporków, na którą przybyli zaproszeni goście i mieszkańcy miasta. W holu głównym Domu Kultury wystawiono prace ludowych artystów z terenu miasta i gminy. Wspólną zabawą na miejskim stadionie mieszkańcy Stąporkowa zakończyli jubileuszowe uroczystości. Mówi burmistrz miasta i gminy Stąporków Marek Krawczyk.
W imieniu władz samorządowych miasta i gminy Stąporków serdecznie zapraszamy do jednego najbardziej znanych ośrodków górniczo-przemysłowych Staropolskiego Okręgu Przemysłowego. Zapraszamy Państwa do inwestowania na terenie naszej gminy. Posiadamy dogodne połączenia komunikacyjne, kolejowe i drogowe, automatyczną łączność telefoniczną z całym światem, bogato rozwiniętą infrastrukturę techniczną w mieście i gminie oraz wolne tereny do zagospodarowania. Znaczna część gminy pokryta jest lasami jodłowymi i sosnowymi. Jesteśmy otwarci na wszelkie inicjatywy i zainteresowani współpracą. Deklarujemy daleko idącą pomoc inwestorom, mając na uwadze rozwój naszej gminy i stwarzanie nowych miejsc pracy.